Maria Kęska-Wyszyńska.
Tomasz Bogdanowicz. To było parę lat temu, kiedy jeszcze pani Małgorzata Radecka była dyrektorem tej szkoły. Narodził się pomysł, żeby pewna grupa ludzi, najlepiej druga klasa, naszego liceum ogólnokształcącego, klasa humanistyczna zbliżyła się troszeczkę do zamku. Mamy zamek, dlaczego go nie wykorzystać? Grzech podstawowy człowieka, który mieszka w Malborku, nie znać zamku.
Malborczyka.
Malborzanina źle.
Nie, źle, błąd, straszny.
Pani Maria jest polonistką, ja wymiękam. I dalszy ciąg, kiedy czas płynie, okazuje się, że dzieją się różne rzeczy i druga klasa mówi tak, chcemy to robić. I pani Maria coś zrobiła.
Klaudia Kabukowska, przewodnicząca klasy.
Ola Pawlak, kucharz.
Wojciech Nowakowski.
No, nasza szkoła nawiązała współpracę z Muzeum Zamkowym w Malborku. Przez cały rok były organizowane zajęcia pod hasłem Zamkowe Inspiracje. Robiliśmy różne prace, które miały pokazać, jak właśnie zamek nas zainspirował i dzisiaj pokazujemy tego efekty.
To znaczy na początku z pewną rezerwą do tego podchodzili, nie wiedzieli, czy to będą jakieś takie nudy na pudy, ale potem zorientowali się, zwłaszcza wtedy, kiedy zaczęli już wykonywać konkretne prace, zaczynało to się rozkręcać. No, zdajemy sobie sprawę z tego, że może nie wszystkich to zainteresowało, ale kiedy robiłam ankietę wśród uczniów z zapytaniem, czy uważają, że zajęcia były ciekawe, czy warto kontynuować, przedstawiałam tobie te wyniki. Tam może dwie osoby tylko stwierdziły, że nie zainteresowały te zajęcia, ale reszta była zachwycona, dlatego jest kontynuacja tego przedmiotu.
Mogliśmy sobie wybrać na podstawie zajęć, które były przeprowadzane przez różnych tak jakby nauczycieli. Dowiedzieliśmy się informacji na temat na przykład monet, architektury zamku i na podstawie tego mogliśmy sami wymyślić jakąś pracę i ją następnie przedstawić.
Ogromna przestrzeń, do której mogliśmy wejść, była udostępniona. Do psów nie wchodziliśmy. One były głodne.
Ale starodruki mogli dotknąć, czyli coś, czego turysta nigdy nie zobaczy. Mało tego, myślę, że nie jeden pracownik nie dotknie tych ksiąg, które oni mogli dotykać. Oczywiście przez rękawiczki, ale mogli. Także to był...
Również monety. Również monety, również starodruki, również takie przestrzenie, które są zamknięte. Mamy tę możliwość i atut, że możemy sobie wziąć klucze od strychów i pójść na strychy, na przykład.
Jeżeli ktoś był kreatywny i naprawdę miał takie pomysły, które wymagały trochę poświęcenia czasu, to musieliśmy się tym zająć, ale nie było to dla nikogo problemem, bo no to były kreatywne pomysły, więc my sami je tworzyliśmy.
Najwięcej punktów było właśnie za pomysłowość, oryginalność i kreatywność.
Za kreatywność.
Jeżeli ktoś rzeczywiście przyłożył się do tego, przyłożył ucha, a jeszcze lepiej serce tam złożył, to mógł zobaczyć ten cały organizm, jakim jest muzeum, jako organizacja, a jednocześnie Po coś ta organizacja jest powołana, w jakimś celu. Zobaczył ów najważniejszy element całego przedsięwzięcia, obiekt, który jest wart naszej uwagi.
Były różne właśnie projekty w grupach, ale także indywidualne. Myślę, że jednym z największych takich naszych projektów było zaśpiewanie razem całą klasą jednej pieśni w wielkim refektarzu w zamku. No i to pokazało, że faktycznie można współpracować razem.
Jesteśmy raczej zintegrowaną klasą, więc to nie było problemem, żeby razem coś stworzyć. Prace były dwa razy na semestr sprawdzane przez panią Kańską-Wyszyńską oraz przez pana Bogdanowicza, którzy czuwali nad tymi inspiracjami zamkowymi. Więc my również w tym momencie oglądaliśmy, spotykaliśmy się dwa razy na półrocze w klasie i wszystkie prace były pokazywane i jednocześnie oceniane przez właśnie nauczycieli.
Na początku były to raczej takie proste rzeczy, traktowaliśmy to z nieśmiałością, były krzyżówki, testy, jakieś zagadki czy rebusy. No i to nie było najlepszej jakości, powiedzmy, bo się dopiero rozkręcaliśmy, ale potem jak już coraz bardziej zaczęliśmy być zainteresowani tym, byliśmy zainspirowani, to faktycznie widać było, że niektóre prace są naprawdę na wysokim poziomie.
Możemy zobaczyć strój krzyżacki, tak, zadanie matematyczne, a jesteśmy klasą humanistyczną, jest kantor krzyżacki, film, są różne gry planszowe, niektóre rzeczy są naprawdę ciekawe.
Uszyty własnoręcznie. I prace plastyczne naprawdę na wysokim poziomie.
Tak, nasza koleżanka ma naprawdę talent plastyczny i wykazała się. Będzie można to zobaczyć.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?